Biblijny kalendarz adwentowy. 7 grudnia. Joachim i Anna. Czy słyszałeś już kiedyś o nich? To rodzice Maryi, czyli dziadkowie Pana Jezusa. Nie mamy co prawda w Piśmie Świętym żadnej informacji o tym, że Jezus jako dziecko odwiedzał swoich dziadków, ale przecież inaczej być nie mogło. Przypominając sobie Joachima i Annę, chcemy im podziękować za wychowanie Maryi, ale także Pana Jezusa. Zadanie do wykonania. Zapewne się domyślasz, jakie zadanie chcę zaproponować. Nie może być ono inne niż spotkanie się dzisiaj z dziadkami. Możesz je wypełnić na wiele sposobów. Nie powiem, jaki rodzaj spotkania jest najlepszy. Najważniejsze, żeby ono było piękne. Możesz z dziadkami spotkać się na żywo. Jeśli to niemożliwe, zadzwoń do nich. Jeśli nie masz telefonu albo nie znasz numeru telefonicznego swoich dziadków, poproś o pomoc rodziców. Jeśli nie możesz się spotkać ani na żywo, ani przez telefon, spotkaj się z nimi za pośrednictwem nieba. Pan Bóg tak cudownie potrafi połączyć ludzi, kiedy oni nie mogą się ze sobą spotkać bezpośrednio lub porozmawiać ze sobą. Kiedy to czyni? Kiedy się z Nim spotykamy na modlitwie. Dzisiaj chcemy pamiętać o wszystkich babciach i dziadkach, bo wszyscy tak wiele im zawdzięczamy.